Dobra, siemano, dzisiejszego vloga zaczniemy sobie z kuchni. Aktualnie jestem na deloadzie, ale już mam fajny pomysł, co wam pokażę dzisiaj na siłce. Zrobimy sobie małe maksy, ale o tym może później. Natomiast teraz standardowo pokażę wam jakiś posiłek, tylko że jest ładna pogoda, nie chce się jeść za bardzo, jest sezon, także pokażę wam, jak bardzo prosto skomponować dobry posiłek makro, niezależnie czy to masa, czy redukcja. Po prostu wystarczy zaopatrzyć w kilka sensownych składników, także zapraszam.
Także mamy tutaj dwieście gramów truskawek, kefir, krasny staw, uwaga, wysoka zawartość białka, dzikie jaja, syfydy. Do tego mamy odżywkę W P C, em, wanilia, fajnie się to komponuje z truskawkami. Także tyle tak naprawdę potrzebuję na dobrą sprawę. Ja sobie jeszcze dodaję po prostu zwykłego cukru, możecie dać słodzik, jeśli jest Wam wygodnie, jeśli się go boicie, natomiast yy, śmiało można sobie tego cukru trochę tutaj dodać. Także co robimy dalej? Sypiemy truskawki do zbiornika. A, udało się nie wysypać nic. Następnie zalewamy to wszystko kefirem. I teraz, żeby podbić białko, lejemy sobie dzikie jaja. Ja sobie tak do tego daję mniej więcej sto siedemdziesiąt gramów białek jaj, to jest siedemnaście białka. I do tego wszystkiego walimy miarkę wanilia, W P C, o dwadzieścia pięć powiedzmy, niech będzie.
Zdaję sobie sprawę, że dla kogoś może białka jaj nie wyglądają zbyt apetycznie, ale dla mnie też, ale gwarantuję Wam, że kompletnie tego nie czuć tutaj z tymi truskawkami, z kefirem. Nawet y, nie, nie wiedziałbym, że piję te białka jaj. Także totalnie yy, nie przeszkadza to w smaku tego, a jednak nie nabijamy tylko białka z tego W P C, tylko mamy tutaj te dzikie jaja, więc bardzo spoko opcja, żeby nie, nie czerpać tego białka tylko z tej odżywki białkowej. No kefir wiadomo, jest fajne źródło białka.
Tyle tego jest. No to jest taki dość spory kubeczek, siedemset mililitrów, także robimy challenge.
Jak widzicie, jest tego trochę, ale myślę, że w zerowaniu piwa zawsze bym dobrze, to myślę, że to też mi dobrze pójdzie.
Dobra, tak jak zapowiadałem wcześniej, dzisiaj sobie nagramy coś ciekawego. Pierwszy raz, pierwszy raz będę robił testy maksów jednego powtórzenia maksymalnego na dipsach i na podciąganiu. Od podciągania zaczniemy, jest cięższe. Delikatnie się już trochę poruszałem, krótka rozgrzewka. No i co, zrobimy sobie na początek serię bez ciężaru, a ten dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, no czterdzieści, nie wiadomo czy zrobię, nie no zrobię. Zobaczymy, do jakiego ciężaru uda mi się dojść.
Teraz znowu wróciła moda na podciąganie, jeśli chodzi o kulturystów, także zobaczymy, na ile ja jestem sprawny. Aktualna waga dziewięćdziesiąt pięć, jeszcze się zważymy dzisiaj po treningu, bo ostatnio mało, mniej trochę jadłem. No i zaczynamy, zobaczymy. Podciąganie będę robił chwytem młotkowym, bo takim ćwiczę teraz głównie. Nie robię teraz nachwytu. Dobra, znowu problemy z pamięcią, znowu mi się pamięć skończyła, także nie robiłem nachwytu teraz. Robię podciąganie pod chwytem i chwytem młotkowym. Także wybrałem dzisiaj max na chwycie młotkowym, bo też robię go właśnie na mniejszą ilość powtórzeń niż podchwyt aktualnie. Dipsy też w zasadzie teraz w ogóle robię na piętnaście powtórzeń, piętnaście dwadzieścia, także też myślę, że te wyniki dałoby się jeszcze lepsze uzyskać niż dzisiaj. I ogólnie to pik zawsze tych yy, ćwiczeń z masą ciała mam na redukcji, ale dzisiaj zrobimy to dla zabawy. Yy, zobaczymy, na redukcji też nagramy, zobaczymy na jedno powtórzenie, ile mi się uda. Także co, rozgrzeweczka i lecimy. Bez ciężaru, tak jak mówiłem, z osiemnaście. Nie, broda nad prążem, tylko klata nad prążem.
Dobra.
Zaczynamy od osiemnastu. Nie wyłączaj się. Ok, no te wcześniejsze serie jeszcze z mniejszym ciężarem sobie zrobię na dwa, trzy powtórzenia. Tak, żeby się fajnie wczuć i już od czterdziestu myślę, że będę po jednym robił.
Dobra.
Dobra, teraz się już robi poważniej. czterdzieści pięć to już dwa powtórzenia tylko. Dobra, robi się poważnie. pięćdziesiąt pięć kilo. Pokażę wam, żeby nie było. Przejmuj stary. sześćdziesiąt pięć. Trzymaj. Tu już now is heavy. Now is heavy. Ciężko. Zobaczymy.
Dobra, uznajmy sobie dzisiaj to sześćdziesiąt pięć, już było ciężko. Już tak na styk miałem brodę na równi z powiedzmy uchwyty, powiedzmy drążkiem. Także coś tam może by jeszcze weszło, a zrobimy sobie dipsy. Jakiś tam test jeszcze będzie na pewno. Także no w przyszłości sześćdziesiąt pięć plus moje dziewięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt kilo, także chyba, chyba w porządku. Dobra, zaczynamy dipsy, już sobie przygotowałem stanowisko, pokażę wam. Cyk. Zgarnąłem sobie pas i łańcuch i powiem wam, że o ten pas to się boję trochę, nie wiem, czy nie poszukam jakiegoś innego, bo taki się nie wydaje zbytnio. O, już jest po przejściach, także jak znajdę inny, to tu jeszcze wrócę. No i nie będę wam nagrywał, no tylko nie będę tutaj wam nagrywał powiedzmy do pięćdziesięciu kilo, bo to nie ma sensu. Tylko zrobię sobie pięćdziesiątką, tam powiedzmy pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no zobaczę, nie chcę mówić, bo nie wiem, do ile dojdę. Także no szukam ten pas i lecimy. Nie wiem, czy powiedziałem. W każdym razie to jest czterdzieści osiem kettle. Kettle, nie wiem, czy się mówi. I pas kettle, o tam kolega mówi kettle. Pas, no okrąglimy to do pięćdziesięciu, lecimy dalej. Dołożę sobie z szesnaście kilo, myślę osiemnaście, zobaczymy co tu wybierzemy. Takie są do wyboru. Także e, powiedzmy, nie wiem, czerwień, czerwień jest to kilo szesnaście, a ten wariat dwadzieścia cztery, tu jest jeszcze chyba pośredni coś. Ile ty masz, gościu? Dwa, o, dwadzieścia, niech będzie dwadzieścia. Może być dwadzieścia, szmata pierdolona. Zobaczymy, czy się będzie tak śmiać, jak bomba wypierdoli. Nie, no dobra, zakładamy pas, jedziemy dalej.
No jak będę bliżej, już idzie. Jak będę bliżej, to cię nie obejmuję. Za duży jesteś.
Dobra, siedemdziesiąt. Nie powinno być problemu. Chyba że pas przyjechał. siedemdziesiąt kilo siedzi luźno. No, ostatnio robiłem serię sześćdziesiąt pięć na piętnaście, więc ciężko, żeby siedemdziesiąt nie poszło. Ale jestem na deloadzie. No i co, teraz dajemy trzydzieści dwa plus pięćdziesiąt, daje nam to osiemdziesiąt dwa kilo. Tutaj już chyba będę robił po, no nie no, dwa, myślę trzy też się powinno udać. Także zobaczymy do ile. Muzyka tutaj fest napierdala. Mam nadzieję, że jakieś mnie nie poblokują coś, jakichś tych, nie znam się na tych prawach. I będzie słychać, co ja tu w ogóle mówię, bo drugi raz mi się nie widzi tych maksów robić. Dalej mam.
Enter.
Idziemy. osiemdziesiąt dwa.
Dobra, przy tym osiemdziesiąt dwa już coś tam poczułem, jakiś, jakiś opór. dziewięćdziesiąt równe teraz i też myślę, no nie wiem, pójdzie, ale dwa, jeden, dwa. Let's go. Dobra, już się ciężej robi, bo dochodzi trzeci ketl. Już w dwóch nie zwinę tyle ciężaru. Także są trzy ketle. Yy, mamy teraz sto dwa na pasie. No i teraz już jedynki na pewno, już ciężko, ciężej, ciężej było. Zobaczymy, czy to pójdzie. I kurde, czuję właśnie, że jak, jak robię te dipsy, to czuję, że nie robiłem na takiej wysokiej intensywności i czuć ten ciężar na barkach. Myślę, że jakbym robił dipsy na sześć osiem powtórzeń, tak jak robiłem na początku masy, dużo łatwiej by mi było e, większy ciężar tutaj wykręcić, bo teraz robię no piętnaście powtórzeń, więc ta wytrzymałość jest, ale ten ciężar maksymalny nie jest taki dobry. Także tyle, tyle na moje usprawiedliwienie.
Piąty. Enter, no.
Jeszcze pociśniemy chwilę.
Ile?
Dobra, to myślę, że będzie przed, no myślę, że to będzie ostatnia albo przedostatnia seria. Nie wiem, na ile jeszcze mnie stać, teraz mam sto dziesięć. Yy, taki miałem przeskok ketla, dołożyłem dwudziestkę zamiast dwunastki. No i liczę, że to pójdzie, już delikatnie czuję to na barkach. Ale, ale, ale mam nadzieję, że to jeszcze nie, nie wszystko, na co mnie stać. Także lecimy. Ja jeszcze dwie minutki sobie odpocznę i lecimy z następną seryjką. Tak to wygląda. Dwudziestka. Czterdzieści. Widać? Widać. O kurwa. I to jest czterdzieści osiem. No i tam ja sobie liczę. Jak ktoś chce, to może mi tego nie wliczać. Ja sobie liczę ten pas i łańcuch za dwa kilo. Jak coś, to jeszcze zapomniałem sobie wyjąć portfela dzisiaj na treningu. Także y, można to liczyć też do masy ogólnej. Plus jeszcze buty trójbojowe. Kurde, to, to sto dwadzieścia, sto dwadzieścia, nie sto dziesięć. Dobra, jedziemy.
Lekko jak chuj.
Kurde, no sto dziesięć poszło i też, też spoko. O ile na podciąganiu myślałem, że mi się trochę więcej uda wykręcić, bo tam robiłem czterdzieści pięć na siedem, to na tych dipsach całkiem fajnie. sto, sto dziesięć pykło.
No i co? sto dwadzieścia chyba, bo nie ma się co tam z, z jakimiś małymi, mniejszymi pieprzyć. Pierdolnik mały tutaj zrobiłem. No i ten chyba, ta trzydziestka dwójka tu wejdzie teraz. No czterdzieści osiem, no sto dwadzieścia dwa kilo będzie. Yy, ciężko, mam nadzieję, że to zrobię, bo już teraz było ciężko.
No.
Dobra, now, now is heavy na pewno. Mamy sto dwadzieścia dwa. Także teraz, żeby to zrobić, myślę, że będę się musiał spiąć. Yy, no i wydaje mi się, że to będzie ostatnia seria. Szczela tam już coś. Lepiej warki jeszcze.
Dobrze.
Kurde, no sto dwadzieścia dwa siedzi nieźle, nieźle, nieźle. Nie spodziewałem się, że tyle pójdzie. Myślę, że więcej bym zrobił, jakbym robił sześć osiem zakres i bym się rozwijał w tym, niż właśnie teraz, jak robię więcej powtórzeń. Ale nie, nie spodziewałem się, szczerze, nie spodziewałem się, że tyle zrobię. No to był ewidentny już, myślę, że nie wiem, z kilo, może więcej jeszcze bym wykrzesał. Dwa, ale to już był maks, także więcej nie zakładam. Idę do domu, zrobiłem swoje. W czwartek wracam po deloadzie, jadę do no, nagrywki S F D, kończę właśnie swój deload wtedy. Także dzięki za uwagę, no jestem zadowolony z tych dipsów. Siemano.